Cześć, jesteśmy pod stadionem imienia Floriana Krygiera w Szczecinie i dzisiaj pokażemy Wam od kulis, jak wygląda mecz z Rakowem Częstochowa. Oglądajcie. Jesteśmy pod stadionem z Marcinem, który właśnie przekazał nam, pokażę do kamery, koszulkę Brasilii, która dumnie zawiśnie w naszym studiu. Marcin, jesteś pasjonatem, zbierasz koszulki z tego, co się zdążyłem dowiedzieć od ciebie.
Tak, zbieram dopiero, powiem ci szczerze, tak od roku, bo dopiero od dwóch lat kibicuję Pogoni.
Czemu tak późno zacząłeś?
Bo mam syna, który skończy teraz dwanaście lat i byłem dwa lata temu w październiku z nim na pierwszym meczu, to chyba było z Jagiellonią, to wygraliśmy dwa jeden, no i od tego się zaczęło. Potem karnet na pół sezonu i teraz już drugi karnet na cały rok.
Gdybyśmy wygrali Puchar Polski, to bym powiedział, że jesteś kibicem sukcesu, ale <laughs> chyba tak nie mogę powiedzieć.
No, no nie, nie, niestety. Właśnie byliśmy teraz w maju na finale w Warszawie, no przykro, no drugi finał z rzędu przegrany, no do trzech sztuka, nie? Mam nadzieję, że się uda.
Marcin, jeszcze szybko zapytam, jaki wynik dzisiaj typujesz?
A trzy zero dla nas.
Okej, ja oficjalnie zapraszam cię do naszego studia, jak będziesz w Szczecinie. Będziesz przejazdem, czy po prostu dla, dla zabawy z synem zapraszamy, przyjdziesz, cykniesz sobie zdjęcia z chłopakami, będziemy nagrywać jakiś program.
Chętnie. Okej. Super.
Udanego meczu, dzięki bardzo jeszcze raz.
No również dzięki, no dzięki.
Mam niezwykłą przyjemność akurat pierwszą osobę, którą spotkaliśmy pod stadionem, jest legenda szczecińskiej Pogoni, pan Marian Kielec. Miło pana zobaczyć, panie Marianie.
Bardzo dziękuję za miłe słowa. Mnie pan za, na, na stadionie zawsze pan może mnie zobaczyć. To, to mój kiedyś do mnie napisał taki kibic senior, napisał: Panie Marianie, ten stadion to pana dom, a my kibice jesteśmy jak pana rodzina. No i tak to, tego się trzymam cały czas.
Panie Marianie, jakie typowania przed tym meczem? Pogoń do tej pory grała raczej w kratkę, prędzej gorzej niż dobrze. A czego się dzisiaj możemy spodziewać?
Ja, ja w każdym meczu stawiam na Pogoń, ale dzisiaj jest to wyjątkowy mecz z Rakowem. Raków nieźle się prezentuje, moja drużyna też nieźle się prezentuje, chociaż start miała nie, nie za specjalnie ciekawy. Mój, mój typ na dzisiejszy dzień jest zero zero.
zero zero, czyli brakuje napastnika.
Tak.
Odszedł Koulouris.
No,
Czy jest pan jeszcze na siłach, żeby pomóc Pogoni?
nie, już, już nie jestem na siłach. Kiedyś jeszcze byłem, a teraz już nie jestem, już, już mam swoje lata i, i, no, i bardzo chętnie przychodzę tutaj zobaczyć, jak trenują, jak, jak to wszystko się zmienia bardzo pięknie, jak, jak kibice Przychodzą pięknie ubrani, z dziećmi, a mi się to bardzo podoba. Ja, ja jestem właśnie takim zwolennikiem tego, żeby właśnie pokazywać dzieciom, że przychodzić z dziećmi tu, żeby, żeby znali historię klubu i, i historię piłkarzy i tak dalej, i tak dalej. No.
Panie Marianie, pamiętam, był pan pierwszym, który mówił przy budowie, przebudowie stadionu, że stadion musi zostać tutaj. Kiedy były plany, żeby w inne miejsce.
Tak, ja,
Doczekał się pan tego. To chyba dodatkowa radość.
tak. Tak, ja, ja, ja nigdy, ja nigdy nie, nie chciałem, żeby stadion został przeniesiony gdzieś tam koło no, w Dąbie, czy Zdroje, czy, czy gdzieś tam, nigdy. Ja, ja wiedziałem, że ten stadion musi tu być, na starych śmieciach i, i rzeczywiście tak się stało.
Bardzo dziękuję, to była ogromna przyjemność.
Bardzo mi, bardzo mi przyjemnie.
Udanego meczu.
<laughs>
Aha, ja szukam akredytacji, nie? Chodzimy wejściem dla mediów. Dzień dobry.
A nie, no nie. Obiekt chroniony.
Wiem.
Dziękuję.
No, tu jest media room, nie? No, to właśnie.
Dokładnie, tam mamy e, pokój mediów.
Dobra, to przejdziemy sobie. O, pan Jurek już w drogę, już w drogę idzie. Proszę bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, cześć.
Siemka.
Witam serdecznie.
Proszę dla mnie akredytację, proszę. <laughs> Dziękuję. Okej.
Chyba tam jest sprawa. Dzięki. A, kawka, herbatka. Proszę, media room. Co robisz?
Przygotowuję oceny dla piłkarzy.
Ale już ten? Już te z góry dajesz? Takie, co tam niby ludzie wypisują, ale ty, tak?
Tak, tak. Bo ja wiem, jak będzie wyglądało to wszystko dzisiaj.
A kto ci daje te oceny, żebyś publikował?
To jest moja głowa.
Ale masz jakichś swoich takich, co promujesz w ocenach?
Oczywiście. Każdy ma swoich ulubieńców.
Ja na przykład nie mam.
Z kim my dzisiaj gramy?
Z Rakowem.
No widzisz.
Ekspert nasz. Nie wie, z kim gramy.
Korzukaru osiem. Bo ma czyste konto. Nie, Domino, czekaj, będziesz mi czytał.
No ale zobacz, zobacz, jak działa prawdziwa redakcja.
Ja ci będę czytał i mówmy, czy się zgadza. Walkis jest?
Pan tylko zapomniał kto, a tu już jego ludzie ze składem.
Kudo, Koutris, Biegański, Młyński.
Czyli zakładasz pięć zmian.
Z założenia tak. Z założenia tak, a później sobie poprawiam co należy.
Czekaj, to jest dopiero początek ligi, gdzie wszystko się może wydarzyć.
Nic nie robię. Z tego, co, z tego, co pamiętam, to pan Bartek siedzi tam.
Jak miło, nie?
Tu współtwórca kanału Sport Szczecin już wygodnie sobie siedzi na loży. Yy, Zmieniła się perspektywa na dzisiejszy wynik, czy nie?
Nie, nie, bardzo optymistycznie do tego podchodzimy. Bardzo optymistycznie do tego podchodzimy. Myślę, że jeden jeden to no będzie, będzie może nie tyle sukcesem, ale na pewno w ciemno wezmę wynik jeden jeden.
A jak oceniasz obsadę linii ataku?
E, powiem szczerze, że nie znam składu jeszcze.
Zmiana w stosunku do poprzedniego meczu, Kacper Kostosz kosztem Bola Mukairu.
No myślałem tak, spodziewałem się tego, jeżeli miałaby nastąpić jakakolwiek zmiana, to właśnie tylko taka. I nie jestem tym zaskoczony.
Będziesz wypatrywał tatę Sama Greenwooda na trybunach bardziej, czy Sama Greenwooda na boisku?
No nie wiem, jak wygląda tata Sama Greenwooda. Sama Greenwooda już kojarzę, numer dziewięćdziesiąt. Będę z ciekawością przyglądał się jemu już na rozgrzewce i liczył na pierwsze minuty w Pogoni.
Wrócimy do tej rozmowy tuż po meczu. Dziękuję bardzo. Tego nikt się nie spodziewał, przynajmniej nie eksperci w studiu. Pogoń Szczecin wygrała dwa do zera w dzisiejszym meczu z Rakowem Częstochowa i w świetnych humorach zmierza na przerwę reprezentacyjną, a my jesteśmy na sali konferencyjnej, gdzie za chwilę Marek Papszun i Robert Kolendowicz będą odpowiadali na, no pewnie jeden na trudne, a drugi na nieco przyjemniejsze pytania.
Zagraliśmy tak, jak wynik wskazuje. I, i to jest największy ból, bo nie zasłużyliśmy dzisiaj, żeby przegrać na pewno. I
Wiadomo, że w europejskich pucharach doszliście do fazy ligowej, ale jeśli mówimy stricte o Ekstraklasie, czy trener by już to nazywał jakimś kryzysem?
Nami trener Robert Kolendowicz. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I poprosimy o pomeczową opinię.
Duże gratulacje dla mojego zespołu za to dzisiejsze zwycięstwo, bo to nie był łatwy mecz. Momentami cierpieliśmy, ale cierpieliśmy jako zespół. A i dzisiaj zespół zwyciężył, bo potrafiliśmy przejść przez te trudności.
Przepraszam, można? Można, nie? Dobra. Tutaj idziemy do mix zony. Może uda nam się kogoś złapać.
Jest Janek Biegański. Zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Granie na pianinie, tacy, którzy pianino będą nosić. Ty nosisz to pianino.
Ale wleciałem idealnie.
I wychodzi ci to coraz lepiej.
No tak, myślę, że, że moja pozycja jest taką pozycją troszeczkę niewdzięczną, że może nie do końca e, widać to, co robię dla drużyny, aczkolwiek z drugiej strony, jeżeli drużyna dobrze funkcjonuje, to ja chcę jej po prostu pomagać.
Ty boisko już na koniec opuściłeś trochę utykając i z pomocą lekarzy. Wszystko dobrze?
Tak, po badaniach wyszło, że, że to nic poważnego, kwestia kilku dni, myślę, że znowu będę na sto procent.
Super, dzięki.
Dziękuję. Tak.
Ksywa operacyjna pianista od dzisiaj.
Pianista. Tutaj z panią. Cieszę się. Wygraliśmy, to jest najważniejsze. Myśmy drugą połowę cierpieli, ale fajnie to wyglądało, uważam. I skontrowaliśmy, zamknęliśmy mecz.
Wiesz co, oni tacy jacyś, kurwa, to chyba ten, chyba zmęczeni już w nogach mieli, bo tak bez dynamitu byli, nie? Z przodu. Wyszli na początku pierwszej połowy i drugiej wysoko, nie? Później dupa w tył, do widzenia, później dupa w tył i tak się, wiesz, próbowali się rozbijać też, nie?
Do widzenia. No też mi się tak wydaje, że tak. Nie do końca, nie? Nie do końca, ale mieli te stałe fragmenty gry, mimo wszystko.
Yy, powiem tak, mieliśmy nagrany wywiad z Leo Koutrisem, fantastyczny. Powiedział, że nigdzie nas nie opuści, że mają atmosferę, która pozwoli im awansować do finału Pucharu Polski, a mój operator nie włączył kamery. Sport Szczecin.